Witam z trasy do Puszczy Słupskiej. Dzisiaj jest środa, 9 dzień listopada. Pogoda zmienna, trochę pokropiło, teraz się przejaśniło. Temperatura 12 stopni, godzina 15:36 na stary czas, czyli na czas letni, na czas zimowy mamy 14:36, czyli niebawem będzie się robiła noc. Zobaczymy, co słychać w lesie. Jak na razie nie widziałem żadnego grzybiarza, który by gdzieś zaparkował. To jest listopad, to już jest w zasadzie koniec, jeśli chodzi o sezon grzybowy. Nie ma takiej już, bym powiedział, odpowiedniej nie tyle aury, co nie ma tego już klimatu na grzyby. To już jest bardzo, bardzo widać zaawansowana jesień, pospadały liście, dni są bardzo krótkie, noce są chłodne, około 5-6 stopni. Zobaczymy, co słychać w lesie, czy się znajdzie jakiś jeszcze grzyb, czy nie. Kolega, który pracuje jako drwal w stolicy Borowika, wczoraj znalazł jednego, przedwczoraj znalazł trzy. Jakieś niedobitki jeszcze są. No i widać, jest jednak jeden samochód. Na tym parkingu, gdzie się zatrzymałem, nie ma kompletnie ani jednego samochodu. No teraz już jeden jest. Parking jak P. I co ciekawe, w tym lesie, w tym miejscu jeszcze w tym lesie nigdy nie stawałem. Pierwszy raz taka tutaj próba. Zobaczymy, co będzie. Czy coś w ogóle będzie. Na razie las milczy, cisza zupełna. Liście z brzus praktycznie spadły. Jak na listopad przystało. Zobaczymy. Słońce już widać dotyka koron drzew. Ja tutaj szukam tej puszczy grzybów, ale powiem, że nie jest tak łatwo. 9 listopada, a do tego pełnia. Pełnia księżyca. A w pełni ponoć jak jest księżyc, grzyby nie rosną. Tak zazwyczaj bywało. Nieraz już się z tym spotkałem. Ale ja szukam wytrwale. Jak to kolega Romek powiedział, prawdziwy grzybiarz walczy do ostatniego grzyba, walczy do końca. Próbujemy zatem coś znaleźć. Ten listopadowy dzień Tą listopadową puszczę się zapuściłem i niestety jak na razie nic, kompletnie nic nie widać. Żadnego grzyba pozytywnego. Nic. Kompletnie pustynia. Kania, jak to ktoś powiedział, kania gwieździsta sobie rośnie, ale to jakiś jeden pojedynczy wyjątek. Jakiś stary podgrzybek. On może nie jest taki do końca stary, zaraz zobaczymy. Chociaż nie. No, taki jeden podgrzybek, ja wiem. Zobaczymy, czy nie robaczywy. Na początek. No jest dobry. No, ale on się zmasakruje, jak będzie jeden w koszyku. Ale wezmę go. Gdzieś tu w trawie jakiś maślak. Uuu. No ale dobra. Może go wezmę. Jest młody, tylko że ślimaki go pojadły. Puszcza Słupska, bór sosnowy. Co to jest za grzyb? Dosyć młody i twardy. O, noga usiadkowana. Oj, muchy latają. To już wszystko wiem, co to jest. Taki młodziak. Grzyb biały, czyli grzyb właściwy. 9. dzień listopada jest młody prawdziwek. I to w czasie, kiedy jest pełnia. On widać, że bardzo powoli rośnie. Ma nawet otok. Piękny, nieskazitelny okaz. Bardzo ładny. 9. dzień listopada. Kto wie, czy to już nie ostatni borowik w tym roku, bo ciężko znaleźć. W Puszczy Słupskiej. Pięknie wyeksponowany. Taka ekspozycja na jakimś wyciętym lesie. Niesamowite. Żeby tak prawdziwki rosły, to by było coś pięknego. Idę i sobie zbieram. Ale tak chyba nigdzie nie rosną. Listopadowy borowik. Cudowny jest. W Puszczy Słupskiej. No, jeśli to w ogóle można nazwać puszczą, może w lesie słupskim, chociaż do Słupska daleko. Las świerkowy <clears throat> i o dziwo w świerkach. Nie, przepraszam, rośnie jedna sosna. Niespodzianka. Borowik sosnowy. Trochę pogryziony przez jakieś dziwne stwory, ale trochę jeszcze go zostało.
On tu ma już ładnych parę dni. Ciekawe, co go tak jadło. Sarna czy co? Trudno powiedzieć. No ale jest. No, borowik chce bardzo zostać w lesie. Takie sito, że szok. Straszne. Jak na starego sosnowego przystało. One tak lubią robaczywieć. Niemka. Taka niezbyt ciekawa. No, nawet robaczywa. Nie ma co. Jeszcze jeden maślak. Tak połyskuje, widzę ładnie. O, ten jest piękny. Pewnie będzie zdrowy. Chociaż takie też potrafią być robakowe. Nie. Jest piękny. A tutaj taka niespodzianka. Łatwiej spotkać prawdziwka niż muchomora czerwonego. Ale jest. I to młodziak. Może jeszcze coś będzie rosło po tej pełni. Tak jak na przykład tutaj są młode takie maślaki. Bardzo malutkie. Znowuż noc. Ta noc to mnie dosłownie w tej puszczy lubi witać. Ale to nie chodzi o to. O! Gdzieś przy latarce muchy sio. I to jest to, jednodniówka. Może dwóch. Ale grzyb biały, czyli grzyb właściwy. Najpiękniejszy grzyb dzisiejszego zbioru. Dla takiego grzyba warto było przyjechać do puszczy. Noga usiatkowana, kapelusz taki bladziutki, bo to jest grzyb bardzo młody, niedawno wyszedł z ziemi, ale grzyb biały, czyli pierwszy gatunek, pierwsza klasa, grzyb właściwy, oby takich więcej, piękny, gruby trzon. No rewelacja. Bardzo jestem zadowolony z tego grzyba. Dosłownie odżyłem, bo ciężko coś znaleźć, nie ukrywam. A szczególnie z prawdziwków. Mam tam nazbierane może 1/3 koszyka różnych grzybów, ale te najbardziej spektakularne, najbardziej widowiskowe, najbardziej, jak to się mówi, atrakcyjne są jednak prawdziwki i one najwięcej przynoszą każdemu grzybiarzowi chyba radości.
Przy latarce, przy latarce, bo noc jest długa, a dzień krótki. No tego to się nie spodziewałem, żeby takiego prawdziwka jeszcze znaleźć w nocy. O! I to już jest sosnowy. On jest taki śliski, podobny do maślaka. Jeśli chodzi o kapelusz, jak pada deszcz. Znaczy nie pada, jak jest w ogóle mokro. Nie jest to zbyt młody grzyb, ale taki dosyć fajny. Nie za duży. Bardzo ładny. Las oczywiście sosnowy. Zupełnie inny parking. O, wieje wiatr. Zerwał się wiatr, bo ma padać deszcz. Ale to nie o to chodzi. Zupełnie inny parking, zupełnie inne miejsca na grzyby i to był bardzo dobry pomysł, żeby tak zrobić. Nie jechać tam na te oklepane swoje punkty, bo tam już jest tak przeczesane, że jest naprawdę bardzo ciężko coś znaleźć. A w nowych miejscach nieruszone stoją sobie grzyby, czekają na grzybiarzy. I to mi się podoba. Puszcza Słupska jest duża, można w niej się poruszać naprawdę w różne kierunki, w różne strony. Tak jak mówiłem, rozpiętość jej jest ze wschodu na zachód 50 km, a z południa na północ około 20. Można sobie policzyć, ile to jest kilometrów kwadratowych, ile to jest hektarów. Jest to nie do przejścia teren dla żadnego grzybiarza. Życia zabraknie, żeby wszystkie miejsca zwiedzić i je rozpoznać. Na pewno. Każdemu. Czas powrotu. Jestem zadowolony z grzybów. Już myślałem, że zamknę ten sezon, że tu nic nie będzie, że to ostatni borowik, a tu proszę bardzo, jakie ładne się pojawiły grzyby. Można wracać do domu. 9 dzień listopada, bardzo ciepło. Póki będzie ciepło, myślę, że grzyby będą rosły. Jak się nie załamie pogoda, bo one tak do mrozów mniej więcej tutaj zawsze występowały.